Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's
Hej, cześć, siemano, ja jestem Trollu, a to jest taki króciutki filmik z Master Builders oraz wyniki konkursu. Konkursu, który był już bardzo dawno temu, z ponad półtorej miesiąca temu już chyba, miesiąc, półtorej jakoś tak, a wyniki miały być 2 tygodnie później. O, sorry, przepraszam za to, no ale są przynajmniej te wyniki. Wyniki prawdopodobnie będą na końcu odcinka, będzie filmik z losowania. Jeszcze nie wiem, to się zobaczy. No a teraz spróbuję nagrać sobie, pograć sobie w Master Builders. Mówię spróbuję, ponieważ na wersji 1.8, czyli żeby mieć te takie wszystkie napisy, to mi nie działało, nie chciało mi w ogóle na serwer wejść. A jestem aktualnie na wersji 1.7, 1.7.2 dokładnie. No i tutaj może być trochę ciężej z tymi napisami i tym wszystkim. Ale myślę, że jakoś damy tam radę. Jest 5 graczy, co jest, co jest, co jest. To ja tu zrobię cięcie i spotykamy się już, jak będziemy grać. Okej. Musiałem niestety zmienić w ogóle arenę, ponieważ z tamtej areny wychodzili ludzie, ale już możemy grać. To znaczy, musimy poczekać, aż się zacznie. A, widzę, że tu znowu też ktoś wyszedł z 10 gości. Ale to się powinno to zaraz zacząć. Okej. Jesteśmy w arenie. Uwaga, co będzie trzeba zbudować? To będzie trzeba zbudować robot. O kurde. Tak, robota. No nieźle. Będzie zabawa. Będzie zabawa. Nie mam pomysłu, jak zbudować robota, dlatego zbudujemy takiego bardzo standardowego. Pyk, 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 pyk. Tam zaraz się dorobi coś spokojnie. Ja mam czasu 4 minuty. Chyba jest więcej trochę czasu niż kiedyś było. Ale mniejsza, teraz się tym nie będziemy zajmować. To jest taki bajer zrobimy.
Sobie walniemy jakiś znaczek. O tak, piękny robot. Teraz trzeba zdążyć jeszcze. Ale z tym to myślę, że akurat nie będzie problemu. A przynajmniej nie powinno być. Kiedyś budowałem też robota. Nawet filmik z tego miałem. Na konkurs Sapphire Polska. I tam było trzeba właśnie zbudować robota w Minecrafcie. Tylko że tam naprawdę były już takie, jak się możecie domyślać, prace olbrzymie. Moja była duża, ale większość prac po prostu była olbrzymia. No i ja tam zdobyłem ileś tam tych głosów. No ale byłem nawet, kurde, nie wiem, w setce chyba pierwszej nie byłem. O Jezu, co to jest? O matko. Aj, co ja robię? Okej. Zbudujemy mu teraz drugą rękę. Okej. Jakieś czerwone oczy tu, prawda, walniemy. Pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Okej. Nie jest źle. Dobrze też nie jest. To będzie Roboto Villager. O tak. Boże, jest fatalnie. Ale dobra, niech już będzie. Co by mu tu jeszcze dodać? Zróbmy mu jakiś armor, że tak powiem, z tyłu. Jeszcze minuta 7. Okej. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Szybkę walniemy. <laughs> Naprawdę nie umiem budować. Ja mogę budować średniowieczne domki i to jeszcze po kilka godzin to budować, a nie kurde na szybko tak wszystko. O, wiem co mogę mu zrobić. W sumie to zrobię chyba. Tutaj od tego walniemy tak. Nie to, nie to, nie to. W ogóle ja tu gram chyba na tym serwerze w ogóle jeszcze w ten tryb. Chyba dopiero drugi raz, no.
Bodajże, że drugi. Pyk. Potrzebuję teraz. No i gdzie to jest? Tu jest to. Gdzie jest płotek? Ja się pytam, co? Nie ma płotka? What? Albo ja jestem ślepy. No nie, nie ma płotka. Gdzie jest kamienny płotek?
No, I was polished, not a novice, never seen.
What?
We met in college, getting knowledge on the scene. Nah, nah.
O, jest, dobra.
Fetish for ankles, personality. Met her up in York College, sex and sexuality.
Pyk, pyk, pyk.
Tasha Lily Coco, yeah, she weak in the knees. It's like a pistol
I teraz jakiś fajny ogień by się przydało też zrobić.
crazy in the man and all from the best hood.
Z czego by tu ten ogień zrobić? Dobra, zróbmy tak.
Best good and flex good. My words, they got you smirking. Is that
Tutaj jeszcze tak zrobimy.
these other chicks be acting
O! Co? To już koniec.
fucking waka flockers and all morning after pill disasters.
To ma być robot. Jak dla mnie to mech.
Ringtone rappers, but she perfection injection and in
Bo to nie jest robot, to jest jakaś rakieta.
let the cans tell it.
O właśnie. Dobrze mu koleś napisał. Ten jest taki... Mech też tutaj mu dam. Bo w sumie to nie wygląda jak no, robot, no bardziej taki ludek jakiś. <laughs> Tak, ja będę teraz wszystkich oceniał gorzej. Nie, niekoniecznie. O, no i to już bardziej prędzej wygląda jak robot. Mi się to nawet podoba, mimo że to jest proste, ale to wygląda jak robot. Taki walentynkowy robot trochę, ale dobra. Tak, zrozumiałem, co napisałeś. Co tu mamy? Mech. Mech, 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 mech. Nie podoba mi się to. Widzicie, ja na przykład teraz nie będę widział, czyja to jest budowla. O, teraz powinno się pokazać, czyja to jest budowla, a ja na przykład tego nie widziałem. Dobra, damy mu it's ok, bo to rzeczywiście wygląda jak robot, ale mi się bardzo nie podoba. Kurde, niby 4 minuty tam miałem na tego robota, a nie zdążyłem go zbudować tak jak chciałem. Ten jest taki mech. To wygląda jak jakiś króliczek z Playboya czy coś. A to co? Złota? Nie no, ten też jest mech. Z jednego budulca. Się nie starałem jakąś różnorodność tam wprowadzić.
Co? Ej, w ogóle sorry, że taka długa przerwa. O, to jest mój robocik. Wow, everything is awesome. This is awesome. Zobaczcie, że on ma jetpack. Pewnie tego nie docenią. No ale cóż. Dobra, mi się też nie podoba, ale nie potrafię. Jestem drugi. Wow, nice, nawet nieźle. Okej, jesteśmy. Co tym razem, co tym razem? Uwaga. Robot. Poważnie, znowuż robot. Aj, dobra, zbudujemy, trudno. Tym razem jakiegoś lepszego. Mam pomysł, co zbudujemy. Mam pomysł, co zbudujemy. A tak, a walniemy co innego. Nie będziemy tacy standardowi. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, troll nie umie liczyć. To się zgadza. Tak, pyk, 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 pyk. Sorry, że ja tak mało gadam, ale próbuję się teraz skupić bardziej, żeby skończyć, bo za pierwszym razem nie udało mi się skończyć. Aj, a tu miało być tak. Będzie taki żółw. Nie no, to nie będzie żółw, ale będzie wyglądał jak żółw. Ewentualnie jak pająk jakiś. Okej, jedna noga. Druga noga. Tyk, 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 tyk. <laughs> Będzie śmieszne, ale przynajmniej nie będzie taki standardowy. Czyli taki ludek zwykły. Ty, ty, ty. A tu mu zrobimy nogę, którą kroczy sobie dopiero. A jeszcze jedną mu tu dorobimy nóżkę. Ty, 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 ty. Okej. Może to docenią, że to takie co innego jest. A może i nie. Może się to nie spodoba w ogóle. Dobra, teraz się przyda jakaś głowa. Pyk, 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 pyk. Znaczy, o, inaczej, to będzie pająk, tylko że to będzie taki mechaniczny pająk. Teraz mu tutaj zrobimy takie szczęki.
I tak będę szukał tego. Gdzie to jest? Już tego nie minąłem. Boże. Troll, ślepy jesteś. Możecie mi napisać. Ślepy troll. Okej, no nie wygląda źle. Okej. Ja się tutaj za bardzo na tym game modzie nie orientuję, ponieważ no, szczerze powiedziawszy, to ja rzadko gram na game modzie, tak. Dywan będzie tu. Okej. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. I tu mu zrobimy antenki. Pyk. Okej, tu było dobrze. Dobra. Co by mu tu jeszcze dorobić? Ten odwłok taki mu zrobimy bardziej. I tą górę. Trzeba też jakoś fajniej zrobić. <laughs> Ale to jest śmieszne, boż. Masakra. A, 52 sekundy, ja się zaś zagapiłem. No nice, troll, po prostu nice. Nie wiem, pająk morderca, jak się patrzy. Roboko pająk raczej chciałem powiedzieć. Żeby było widać, że to robot. Pajęczyna, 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 gdzie jest pajęczyna? Pa, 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 pa. Dobra, ta pajęczyna to w sumie niekoniecznie mogła być, ponieważ to jest robopająk, tak? Mogę zrobić metalową pajęczynę. Dobra. <laughs> No dobra, jest taki. A to co? My eyes are bleeding. I report. Nie, dziękuję, ale to jest żałosne.
A ten zaś tego królika. Dobra, teraz już jest powiedzmy, że taki... Nie, dalej mi się nie podoba. O, moje skrzypiące krzesełko. Co tu pisze? Off, on. No nieźle. Wow, widzę, że ktoś tutaj też zbudował coś innego. It's okay. Jest taki elektryczny... Chyba tyranozaur. Albo kaczka. Albo ewentualnie jeszcze pies. Ale strzelałbym, że to jednak ten tyranozaur. O, a tutaj ktoś znowu zaczął budować jakiegoś złotego... Nie, mech. Fu, co to jest? Co to jest za grzyb? Jaki astar? Teraz przeczytamy, ale nie przeczytam. Aha, dobra. Nie wiem, co to było. Tu C-3PO ze Star Warsów. To mi się nie podoba, mech. Takie zwyczajne strasznie. Nie potrafię jakichś bajerów dodać, kilku innych różnych surowców zrobić. O. Co? No ten robot już jest taki... Więcej surowców jest użytych, tak? Jakieś przedmioty w rękach. Ten już jest lepszy niż pozostałe. Oho, diamentowa podłoga i diamentowy robot, mech. Absolutnie mi się to nie podoba. To jest w ogóle jakiś pirat chyba, tu ma rękę z hakiem. A tutaj miecz. No nieźle. Pararara. Możecie pisać w ogóle, jak tam u was w szkole. <laughs> Dobra, to jest it's okay. Sobie pali cygaro. Robot, no nieźle. Też jakaś różnorodność surowców jest, więc teraz będzie mój. Nie, to nie mój. O, tu są te partikle dodane. It's okay. Spoko nawet. A ja nawet nie miałem czasu dodać tych partiklów. Partiklesów, czy jak to tam się nazywa. O tak, mój pająk. O, ktoś mi napisał, że cool. No to się cieszę. Może wygram, może wygram. O, są jakieś szanse na to, żeby wygrać. Jakbym wygrał, to by teraz pięknie było. Akurat na zakończenie jest, wygrałem.
Jest. Nice, nice. Dziękuję, dziękuję. No, więc to by było na tyle w tym odcineczku. Prawdopodobnie teraz właśnie pokażę się wam za chwilę wynik konkursu. No a ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, piszcie komentarze. No i trzymajcie się. Cześć. Przechodzimy do losowania. Jak widzicie, tutaj są 94 komentarze. Wszystkie wasze komentarze, tak, pełno ich jest. Tak, dokładnie. Tu mam stronkę do losowania randomowych komentarzy. Jak widzicie, tutaj się wczytały 94 komentarze. Jeśli wylosuję oczywiście mój komentarz, no to to się nie liczy. Losujemy od trzeciego miejsca, czyli od gry Red Lake. Uwaga, uwaga. Wygrywa Siemex. Gratuluję. Chwila, ja sobie ciebie zaraz tutaj znajdę. No, niedowiarku, napisałeś, że nie wygrasz jak zawsze. Ok, teraz losujemy drugie miejsce, czyli gierkę Dark Matter. Czy jakoś tak to było. Oczywiście, <laughs> no ja nie mogę wygrać, no tego odpisywałem ludziom na komentarze, więc losujemy dalej. Polski fan. Okej, sobie znajdę go zaraz. Tu jest polski fan. O i losujemy pierwsze miejsce, czyli tak samo tą grę Dark Matter. Uwaga, uwaga. Co? Czemu znowu on? Antonow Luke. Okej. Szukamy sobie gościa. Ten, widzicie, napisał wygram i wygrał, więc... Okej. Gdzie jesteś, panie kolego Antonow? No. I tym sposobem wylosowaliśmy 3 osoby. Macie czas... Który dzisiaj jest? Dzisiaj jest 20. To daję wam 3 dni. Macie czas do środy. Jeśli do środy do godziny 20 się nie zgłosicie na mojego Skype'a, nie napiszecie mi, No to niestety, ale wylosuję jeszcze raz gierki, tak? Skype oczywiście macie tutaj podany teraz na ekranie, troll106.widzowie. I proszę tutaj napisać mi jeszcze w komentarzu, najpierw na YouTubie, wasz nick na Skype'ie, zanim mnie dodacie na tego Skype'a, żeby po prostu ktoś się pod was nie podszył i nie ukradł wam gry, tak? Ja wam wyślę przez Skype'a kody do tych gier. No więc myślę, że to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.